Co wygra? Głodny grizzly czy dojrzała jagoda? Wściekły tygrys czy piękny kwiat? Ogromny pyton czy zielony krzaczek? Odpowiedzi są zaskakujące, bo jak się okazuje, zwierzęta muszą mieć się na baczności. Odkryjmy zatem najniebezpieczniejsze rośliny na świecie. Oto szalej jadowity, powszechnie znany jako cykuta, występuje w Ameryce Północnej i Europie w miejscach podmokłych, na brzegach rzek, przy rowach, torfowiskach i w szuwarach. Ta niepozornie wyglądająca roślina jest bardzo silnie trująca. Zawarta w niej cykutoksyna może w kilkanaście minut zabić dorosłego człowieka, ale tylko po spożyciu. Takie wypadki się zdarzają, bowiem należący do rodziny selerowatych szalej można pomylić z karczochem, selerem albo anyżem. Jednak odpowiednio przygotowany przynosi ulgę przy migrenie oraz chorobie jelit. Ta roślina może nieźle przetrzebić pasące się bydło. Ageratina altissima, inaczej sadziec pomarszczony, rośnie na polach i pastwiskach. Trucizna do nazwie tremetol wywołuje drgawki, wymioty, a nawet śmierć. Przenika do ciała krowy i później pośrednio powoduje zatrucie u ludzi poprzez wypicie mleka lub zjedzenie mięsa. Powszechnie spotykany w Ameryce Północnej sadziec jest jedną z najdłużej żyjących jesiennych bylin. W nowoczesnych gospodarstwach rolnych zatrucie sadźcem nie jest większym problemem, za to na małych, prywatnych pastwiskach stanowi poważne zagrożenie dla wypasanego bydła. Jakie znacie rodzaje fasoli? Biała, zielona, czerwona, szparagowa i magiczna, po której Jaś wspiął się do zamku olbrzyma w chmurach. Poza nimi istnieje także rącznik pospolity, fasola zawierająca jedną z najgroźniejszych trucizn na świecie. Rycyna, jak tylko dostanie się do organizmu, hamuje produkcję niezbędnych do życia białek. Pozbawione tych białek komórki obumierają, a im bardziej nasila się to zjawisko, tym mocniej cierpi organizm. Rącznik wydziela rycynę po ściśnięciu. Połknięcie kilku nasion wywołuje odwodnienie, nudności, słabość, drgawki, halucynacje i inne objawy. Wystarczy 7 nasionek, aby doprowadzić do śmierci. Pomimo tego rącznik pospolity jest uprawiany w wielu krajach świata, więc warto wiedzieć, jak ta roślina wygląda i pod żadnym pozorem jej nie dotykać. Jedna z najpiękniejszych roślin na świecie jest równocześnie jedną z najniebezpieczniejszych. Oleander. Wszystkie jego części są trujące, od korzenia przez łodygę po różowe kwiaty. A co gorsza, w przeciwieństwie do innych wspomnianych wcześniej trucizn, oleandryna szkodzi nie tylko po spożyciu. Nawet muśnięcie kwiatu palcem może wywołać gwałtowną reakcję alergiczną. Dym spalonej rośliny również wykazuje toksyczne działanie.
A teraz czas na najgroźniejszą roślinę świata. Jedno dotknięcie jej pokrzywy wywołuje potworny ból, który utrzymuje się miesiącami i może nawracać przez lata. Mowa o Dendrocnide moroides. Australijczycy nazywają ją powszechnie Gympie Gympie albo po prostu pokrzywą z Queensland. Liście pokryte są malutkimi włoskami wypełnionymi neurotoksyną. Te leciutkie włoski unoszą się z wiatrem, więc nawet przebywanie w pobliżu rośliny może powodować wysypkę, swędzenie i trudności w oddychaniu. Dlatego lepiej nie zbliżać się do tej pokrzywy bez maski gazowej, ale dopiero w kontakcie z ludzką skórą włoski uwalniają moroidynę, która powoduje ból porównywalny z jednoczesnym użądleniem przez 30 os. Igiełki łatwo wbijają się w skórę, czasem nawet przez odzież ochronną i są bardzo trudne do usunięcia. Płukanie wodą z mydłem, smarowanie maścią albo używanie środków dezynfekujących jedynie pogarsza sprawę. Włosków praktycznie nie da się usunąć, siedzą pod skórą i powoli wydzielają toksynę, doprowadzając człowieka do szaleństwa. Nie istnieje żadne antidotum na moroidynę, ponieważ naukowcy nie znają dokładnego składu tej substancji. Włoski nie reagują na ekstremalne zimno ani gorąco. Objawy utrzymują się przez godziny, dni, a nawet miesiące. Ludzie, którzy mieli kontakt z tą rośliną, mówią, że ból może wrócić nawet po latach. Skoro włosków nie da się usunąć, jedyne co pozostaje to odczekać, aż stracą swoją toksyczność. Ale tutaj napotykamy kolejny problem. Można oderwać listek Gympie Gympie, oczywiście przez grubą rękawicę, i pozostawić go na kilka lat w laboratorium. Kompletnie zasuszony wygląda, jakby miał się rozpaść od jednego dotknięcia, ale nawet wtedy nie traci swoich właściwości. Na jego powierzchni wciąż utrzymują się toksyczne włoski. Gympie Gympie rośnie w niezacienionych obszarach lasów deszczowych Australii. W przeszłości jej ofiarą padali turyści oraz drwale, ale obecnie wszystkie miejsca jej występowania opatrzone są znakami ostrzegawczymi. W ogrodach botanicznych jest zawsze umieszczana za szybą, aby nikt jej przypadkiem nie dotknął. Nasiona modli groszku różańcowego mogą być białe z czarnymi plamkami albo czarne z białymi plamkami. Ta wieloletnia roślina występuje w klimatach tropikalnych, m.in. w Afryce, Azji oraz Australii i Oceanii. Niektóre gatunki zostały przetransportowane na Florydę i Hawaje. Można się na nie natknąć nawet na poboczach ulic amerykańskich miast. Nasiona wykorzystywane są do sporządzania ozdób, a także zabawek, ale osoby noszące takie bransoletki zapewne nie zdają sobie sprawy z ich toksyczności. Zawarta w modli groszku abryna blokuje syntezę białek, a tym samym przyczynia się do obumierania komórek. Tak samo jak wspomniana już rycyna. Chyba lepiej podarować sobie takie ozdoby.
To jedyna roślina na naszej liście, która już na pierwszy rzut oka wygląda trująco, a przynajmniej odpychająco. Mało kogo najdzie ochota na zerwanie czerwonej łodygi przypominającej żyłę albo fragment układu nerwowego, a te osadzone na szypułkach owoce są zupełnie jak upiorne oczka. Czerniec grubopędowy jest w środku równie odstręczający, co na zewnątrz. Jego trucizna zyskuje na sile wraz z wiekiem. Zawarte w roślinie związki chemiczne powodują osłabienie mięśni, w tym mięśnia sercowego. Ciało relaksuje się tak bardzo, że w końcu przestaje funkcjonować. Tę roślinę zapewne nieraz widzieliście choćby w filmach przyrodniczych. Muchołówka to rzadki przykład byliny mięsożernej. Na szczęście nie jest tak niebezpieczna dla ludzi jak dla owadów, ale i tak raczej nie należy wkładać palca w jej paszczę. Proces odżywiania wygląda następująco. Liście pułapkowe otwierają się, ujawniając czerwony płatek. To przynęta, która ma zwabić ofiarę słodkim nektarem i jaskrawym ubarwieniem. Mucha albo inny owad zauważa płatek i siada na liściu wyposażonym we włoski czuciowe. Jeżeli potencjalna ofiara potrąci dwa włoski lub jeden włosek dwa razy w odstępie mniejszym niż 20 sekund, pułapka zamyka się w mniej niż sekundę. Ten mechanizm pomaga ustalić, co jest pokarmem, aby roślina nie marnowała energii, jak tylko cokolwiek wpadnie jej w paszczę. Kolce na krawędziach liści działają niczym klatka. Uwięziony owad nie ma najmniejszych szans na ucieczkę. Następnie roślina rozpoczyna wydzielanie enzymów trawiennych. Trawienie trwa od 5 do 12 dni, w zależności od wielkości ofiary. Potem pułapka otwiera się ponownie w oczekiwaniu na kolejny posiłek. Muchołówki żywią się muchami, chrząszczami, pająkami, a nawet małymi żabkami. Barszcz Mantegazziego, inaczej barszcz kaukaski, nie jest co prawda zabójczy dla człowieka, ale powoduje najwięcej zniszczeń w leśnych oraz łąkowych ekosystemach. Jest to agresywna roślina inwazyjna, niczym pasożyt rozprzestrzenia się w zastraszającym tempie, zabijając inne gatunki w okolicy. Żadne owady nie zbliżają się do tej rośliny. Wydzielane przez nią związki w kontakcie ze skórą wywołują reakcje alergiczne, a nawet oparzenia drugiego i trzeciego stopnia. Barszcz rośnie szybko, ma długą żywotność i jest odporny na środki chwastobójcze. Niektóre okazy wyrastają na wysokość jednopiętrowego domu, a ich korzenie sięgają bardzo głęboko. Przy takich rozmiarach najlżejszy powiew wiatru rozsiewa nasiona na wiele kilometrów. Ani człowiek, ani natura nie dysponują skuteczną metodą zwalczania tej kłopotliwej rośliny, ale to tylko kwestia czasu, bo w przyrodzie wszystko dąży do równowagi.